Cześć, przed nami dwa finały Wimbledonu. Pewnie przed turniejem liczyliśmy, że w przynajmniej jednym z nich będziemy mieli reprezentanta Polski, no ale niestety ten turniej tak się potoczył, że zarówno Iga Świątek, jak i Hubert Hurkacz pożegnali się z imprezą w pierwszym tygodniu rywalizacji. I od tego może chciałbym zacząć, bo na Igę Świątek mocno tutaj liczyliśmy i wydaje mi się, że wszyscy się w tych przewidywaniach pomyliliśmy. Dużo takich mitów narosło wokół tego występu Igi Świątek. Po pierwsze fakt, że te przygotowania były za krótkie. No, mi się wydaje, że niekoniecznie. Ta trawa berlińska chociażby, ona jednak trochę się różni od tej, która jest na Wimbledonie. Wielu ludzi się z tego śmieje, widziałem tam w komentarzach pod filmikiem na kanale sportowym, no ale takie są po prostu fakty. Nawet ta trawa w Eastbourne jest dużo szybsza, tam świetnie czuł się Maxime Cressy, a ta jednak wimbledońska jest tak przycinana, że ona nie jest tak szybka jak choćby ta w turniejach poprzedzających. Widzieliśmy przecież też na Majorce, że tam ten obiekt miał niewiele wspólnego z trawą. W zasadzie klepisko i generalnie no, bardziej się męczysz grając na takiej nawierzchni, niż odczuwasz jakąś przyjemność, niż czerpiesz doświadczenia. Więc ja myślę, że tutaj jeśli chodzi o decyzję, żeby przyjechać do Londynu i przygotowywać się w spokoju na miejscu, to było dość trafne. Inna sprawa, że no chyba Iga Świątek nie polubiła się z tą trawą, bo widzieliśmy, że poruszanie Igi Świątek po tej londyńskiej trawie nie było zbyt dobre, że miała z tym problemy. Chciała grać tak jak na hardzie, chciała grać tak jak na mączce w tym sezonie, czyli dominować, narzucać tempo i z tego wynikało wiele błędów. Już ten mecz z Patiną Kerkowe, on był sporym ostrzeżeniem, bo tam ja po drugim secie byłem dość mocno zaniepokojony, obawiałem się tego, że Iga może już odpaść w drugiej rundzie. A z Alize Cornet, no to tak jak powiedziałem w kanale sportowym, ten mecz miał w zasadzie 2-3 fragmenty i od tego fragmentu 0-3 do 2-0, 40-15 Iga Świątek grała dobrze, natomiast później znów zaczęła się spieszyć, chciała dyktować warunki forehandem i tych błędów było mnóstwo. Więc myślę, że przed kolejnym sezonem bardzo dużo pracy, jeśli chodzi o trawę. Natomiast myślę, że czasu na tą pracę będzie dużo więcej niż w tym sezonie, bo jednak umówmy się, nie co roku wygrywa się 37 meczów z rzędu, a jednak jeśli planuje się taki sezon, to bierze się pod uwagę szerszą perspektywę kariery. Nie bierze się tylko pod uwagę, żeby wygrywać gdzie się tylko da i jeździć gdzie się tylko da. Chodzi o to, żeby Iga Świątek oczywiście skończyła ten sezon z jak największą liczbą tytułów, żeby była jak najdłużej numerem 1, natomiast żeby też nie miała kontuzji, tak? Były już odpuszczane starty, między innymi w Madrycie, w Berlinie i ja uważam, że to jest dobry koncept, natomiast no, nie da się ukryć, że tutaj na Wimbledonie coś się stało, tak? Bo ta porażka mogliśmy liczyć, że Iga tego turnieju nie wygra, natomiast Alize Cornet to jest rywalka trudna, ale nie z takiego największego topu. Jeśli ja przynajmniej gdybym szukał, no to myślałem, że Iga przegra z Jabeur, być może z inną zawodniczką grającą bardziej kombinacyjnie, natomiast Cornet tutaj wykorzystywała raczej grę z kontry. To, że jest zawodniczką niezwykle waleczną, że nie odpuszcza żadnego punktu. Natomiast sama jakoś wiele w tym meczu nie oferowała. Raczej taką bardzo, bardzo solidną grę i takie kontrowanie Igi Świątek. Inna sprawa też, no, pojawiały się różnego rodzaju dziwne, dziwne zarzuty, jeśli chodzi o chociażby postawę dziennikarzy, że oni wmawiają Idze Świątek, że nie czuje się dobrze na trawie, że Iga Świątek wygrała juniorski Wimbledon. No tak, ale ten juniorski Wimbledon to z seniorskim nie ma zbyt dużo wspólnego, tak? Tam musimy pamiętać, że Iga Świątek jednak nie miała jakiejś takiej wielkiej konkurencji. Oczywiście tam w pierwszej rundzie zagrała z jedynką, z Whitney Osuigwe, później też finał z Leonie Kung, no ale możecie sobie chociażby zobaczyć, gdzie te dziewczyny dzisiaj są w seniorskim tenisie. Też inaczej Iga Świątek grała wtedy w juniorskich rozgrywkach, więc moim zdaniem mieszanie tych dwóch różnych systemów walutowych nie ma najmniejszego sensu. Co ciekawe, niektórzy też wskazywali, że o, tutaj na Wimbledonie Netflix filmował Igę Świątek, więc na pewno to ją rozpraszało. No nie, no umówmy się, wydaje mi się, że to nie miało żadnego znaczenia. Jeśli gdzieś szukać tych przyczyn, to w sprawach stricte sportowych, tak? Bo moim zdaniem Iga Świątek na tym turnieju zagrała w zasadzie pół dobrego meczu z Janą Fett. Pozostałe spotkania były bardzo mocno średnie. Doszło jeszcze do tego, że na antenie Polsatu podczas półfinału, bodajże w ćwierćfinału, Też padły takie słowa, że Iga jest tak krytykowana, bo dziennikarze napompowali balonik. No ja uwielbiam to stwierdzenie z pompowaniem balonika. Nic mnie tak w sporcie nie denerwuje jak to, bo jeśli ktoś jest liderem rankingu WTA, jeśli ktoś wygrywa tyle spotkań, no to naturalne, że z automatu jest traktowany jako ktoś, kto przyjeżdża na turniej w roli faworytki. Nawet jeśli bierzemy pod uwagę to, że na tej trawie historycznie Idze Świątek średnio się wiodło. I w tej materii się jako ludzie, którzy zajmujemy się tenisem, pomyliliśmy. Natomiast no, nie było takich wielkich przesłanek, żeby twierdzić inaczej. Ja też powiem szczerze, po tym Wimbledonie uważam, że jest bardzo dużo pracy nad wieloma aspektami. No i raczej już w przyszłorocznej edycji, nawet jeśli Iga Świątek by prezentowała się tak znakomicie jak w tym sezonie, czego oczywiście jej życzę, no to myślę, że z nieco większą rezerwą będę podchodził do tego turnieju, bo jednak ta edycja pokazała, że wiele tych czołowych zawodniczek ma problemy na trawie i nawet to nie było niespodziewane w niektórych przypadkach, bo to, że Anett Kontaveit na przykład odpadła bardzo szybko, no to ja w ogóle tym nie byłem zdziwiony, podobnie jak Sakkari. Ale może przejdźmy też do innych kwestii, bo ten turniej obfitował w wiele niespodzianek, wiele takich fajnych historii, choćby Tatiany Marii, która wracała do tenisa dwukrotnie, ma dwójkę dzieci, tutaj cała rodzina jej kibicowała, a ona tym takim swoim specyficznym stylem, taką podcinanym forehandem, slice'ami, była w stanie tutaj dojść do półfinału i sprawić trochę problemów Ons Jabeur, więc piękna historia na Wimbledonie. Myślę, że taki highlight kariery tej zawodniczki, bo trudno, myślę, jej będzie powtórzyć po raz drugi takie osiągnięcie. Ale to też pokazuje przed dzisiejszym chociażby finałem, gdzie Ons Jabeur zagra z Eleną Rybakiną, że Tunezyjka jest zawodniczką chimeryczną i może być jej trudno utrzymać poziom dobrej gry przez całe spotkanie, więc ja myślę, że w tych finałach, które mamy, ci, którzy są stawiani przez ekspertów, przez bookmacherów niżej, czyli Rybakina i Nick Kyrgios, wcale nie są bez szans i myślę, że to by było świetne dopełnienie tego turnieju. Myślę, że w obu finałach możemy zbliżyć się do pełnego dystansu, bo zarówno Rybakina, jak i Jabeur. Myślę, że to będzie bardzo bliski mecz i będą decydować pojedyncze piłki. Oczywiście jeśli tak weźmiemy stricte pod uwagę narzędzia, to Jabeur ma bardziej urozmaicony tenis. Myślę, że te slice'y posyłane na drugą stronę siatki mogą trochę sprawić problemów Rybakinie. Z drugiej strony zawodniczka z Kazachstanu rozgrywa no, turniej życia. Spojrzymy na jej statystyki serwisowe, one są bardzo dobre. Mało podwójnych błędów serwisowych, stracony jeden set w drodze do finału. Przede wszystkim pokonana w tak znakomitym stylu Simona Halep, więc no ja tutaj, jeśli miałbym procentowo to określać, to 55-45 dla Jabeur. Być może jakieś 7-6 w trzecim secie na korzyść Tunezyjki, ale to będzie bardzo bliski mecz i podobnie myślę będzie u panów, bo jednak Nick Kyrgios, wypoczęty Nick Kyrgios, który nie musiał mierzyć się z Rafaelem Nadalem, kontra Novak Djoković, który jednak myślę ciągnie ten bagaż od Australii. To cały czas myślę w tych poszczególnych turniejach na nim ciążyło, że on nie grał w Australii, że nie był w takim rytmie turniejowym i to miało odbicie w jego wynikach. Tu też Serb jakoś mnie nie porywa. Tracił sety w różnych dziwnych sytuacjach. Z Jannikiem Sinnerem zaprezentował dużą klasę, bo z 0-2 wyjść w takim stylu, gdzie w zasadzie Włoch nie miał już szans, żeby wygrać seta, żeby nawet przełamać Djokovicia. Chyba był jeden breakpoint, żeby przełamał Djokovicia od stanu 0-2, więc to jest naprawdę duży wyczyn. Ale generalnie w tych wcześniejszych meczach to była taka gra dobra, ale bez fajerwerków, choć w sumie Serb z tego jest znany, że potrafi zarządzać tymi siłami dość dobrze. Natomiast Kyrgios też oprócz tej pięciosetówki z jabem na początku nie wikłał się w jakieś dziwne sytuacje. Nawet w tym meczu ćwierćfinałowym z Garinem, tam Chilijczyk miał przełamanie z przodu w pierwszym secie, w trzecim prowadził w tiebreaku 5-3, ale Kyrgios był w stanie to dowieść, zamknąć to w trzech setach i już sobie wypoczywać. Myślę, że tu czeka nas pięciosetówka. Ja będę trzymał kciuki, żeby Kyrgios zagrał na swoim poziomie, bo jeśli on zagra na swoim poziomie, to będziemy mieli widowisko, czego nie było choćby w meczu z Cameronem Norrim, bo tam po wygraniu pierwszego seta w zasadzie Norriego na korcie nie było. Djoković podniósł swój poziom i nie było o czym rozmawiać, tak? Więc no myślę, Kyrgios ze swoją normalną dyspozycją serwisową jest w stanie pokonać Djokovicia. Co prawda z głębi kortu na pewno to Ta szala będzie po stronie Serba, ale widać też, że on nie jest tutaj nietykalny, że ma takie fragmenty, gdzie serwuje naprawdę bardzo słabo i myślę, że Australijczyk jest w stanie to wykorzystać. I jeszcze słówko o Rafaelu Nadalu, bo on tutaj wyczyniał cuda w meczu z Taylorem Fritzem. Przyznam, że Amerykanin był takim moim czarnym koniem i bardzo, bardzo nie wykorzystał swojej szansy. Za dużo oddał w ręce Nadala w tym meczu. Myślę, że te problemy zdrowotne, które miał Nadal, sprawiły, że Fritz myślał, że ten mecz w miarę sam się wygra, tak? Że Nadal w końcu okaże słabość. Tymczasem no, w piątym secie Fritz najpierw się dał przełamać, potem wrócił, ale w tiebreaku Nadal był niezwykle skoncentrowany. On tam pół piłki nie oddał, więc za mało Fritz atakował, za mało próbował wywierać presję. No i tutaj przegrał. Przegrał i ja uważam, że te wszystkie dyskusje na temat lucky loserów i tak dalej, no to jest część tenisa. Kontuzje, Nadal postanowił zagrać do końca, nienawidzi kreczować, wygrał, więc tyle. No. Szkoda dla widowiska, że nie było meczu Kyrgios Nadal, ale taki jest sport i myślę, że tutaj zwłaszcza amerykańscy dziennikarze, którzy rozpoczęli tę dyskusję, że może należałoby tu jakiegoś lucky losera wprowadzić. No myślę, że nie. No, historycznie w tenisie takich rzeczy się nie robi. Fritz swoją szansę zmarnował. On sam zresztą w mediach społecznościowych powiedział, że no on po prostu na to, żeby zagrać w półfinale, nie zasłużył. Więc będzie wypoczęty Kyrgios kontra Djoković, który jest tutaj dużym faworytem, ale to też nie będzie tak, że on nie będzie grał bez żadnej presji, wręcz przeciwnie. No, ja myślę, że Nadal tymi dwoma zwycięstwami w Australii i w Paryżu postawił go w dość trudnej sytuacji, że każdy taki finał to będzie dodatkowe 3-5 kilo w plecaku Djokovicia, a widzieliśmy w US Open w finale z Daniłem Miedwiediewem, ile taki plecak może ważyć i że Djoković no, wcale nie musi być nietykalny i że nie musi po prostu rozgrywać jakiegoś kapitalnego meczu finałowego, więc myślę bardzo ciekawie. U mnie ze wskazaniem na tych underdogów, na to, żeby oni zagrali dobre mecze, żebyśmy mieli widowiska, bo mi trochę tych widowisk w tegorocznym Wimbledonie brakowało. Oczywiście mieliśmy kilka bardzo ciekawych meczów, natomiast w tej decydującej fazie no trochę więcej emocji, więc liczę tu na 3 sety w meczu kobiet, 4-5 u Kyrgiosa z Djokovicem i być może na dużą niespodziankę, bo Kyrgiosa można nie lubić, czy to ze względu na jego zachowanie na korcie, czy to ze względu na te rzeczy, które wypływają w mediach. Natomiast jeśli chodzi o grę, no to on bawi, on On jest takim gościem, którego się miło ogląda, więc życzę Wam miłych finałów. Pewnie jeszcze się spotkamy tu na kanale po finałach i podsumujemy sobie cały ten turniej wimbledoński. Do zobaczenia.